Cześć. W tym odcinku opowiem o aplikacji Zoom, bo podczas pandemii koronawirusa COVID-19 stało się dosyć mocne wydarzenie, a mianowicie lekcje zdalne czy zdalne konferencje, wszystko. Bardzo dużo osób zaczęło korzystać z aplikacji Zoom. No i tutaj mamy Google Trends w Stanach Zjednoczonych ostatnich 12 miesięcy. Można zobaczyć, jak tutaj diametralnie skoczył poziom zainteresowania tą aplikacją, programem do prowadzenia konferencji online. No i to spowodowało różnych ciekawych i mniej ciekawych wydarzeń. Mianowicie, jeśli chodzi o samo użytkowanie, to pojawiły się nieszczęsne takie sytuacje, że ktoś się podłączał do prywatnego pokoju Zoom i tam robił jakieś, tak powiem, delikatnie psikusy. Czyli pokazywał jakieś niecenzuralne rzeczy, udostępniał swój ekran, gdzieś tam jakieś niepożądane rzeczy, ataki hakerskie się pojawiły i różne inne takie mniej lub bardziej przyjemne. I skutek tego pojawiło się parę rzeczy, aby ta aplikacja stała się bardziej przyjazna w użytkowaniu, jakże i też i bezpieczniejsza, bo w momencie, kiedy tworzymy pokój, czyli mam tutaj pokój taki stworzony, tutaj o, hej, jestem na ekranie, mamy możliwość, jeśli chodzi tutaj o te tło tutaj za mną, tam z tyłu, w opcjach wideo, jak tutaj jest widoczne, mamy tutaj możliwość video settings i tutaj virtual background, czyli jeśli nie posiadamy green screena i prowadzimy jakiś webinar, wydarzenie, to wtedy możemy tutaj sobie wybrać jakieś wirtualne tło. I tutaj mamy jakieś bazowe i ja wybiorę sobie tutaj tą trawę, bo to fajnie wygląda. OK, to się pobiera z automatu. Teraz sobie to wyłączę. Jeśli mamy I have green screen, możemy nacisnąć, no i widać, że to nie działa dobrze. A jak wyłączę, widać, że jest OK. Powiedzmy, to jest OK. Jak to można wykorzystać? Mianowicie, jeśli prowadzimy jakieś wydarzenie, to tutaj w tych pustych miejscach na naszym ekranie możemy doprowadzić do sytuacji takiej, gdzie tutaj na przykład wyświetlimy jakieś dane kontaktowe, jakieś swoje logo. Jeden, drugi narożnik możemy wykorzystać na takie cele i to może bardzo pozytywnie wpłynąć tutaj na naszych odwiedzających. I w ten sposób, że tak powiem, budowanie marki może być nieco łatwiejsze, bo przez grafikę, wzrok też możemy dokonać takich rzeczy. Jeszcze drugi aspekt. Zapraszamy kogoś do pokoju, to tutaj, że tak powiem, pojawi się lista gości, którzy oczekują na nasze zaproszenie, na naszą akceptację. Bo to, że wyślemy link, to jest raz. Powiedzmy, jak wysyłamy personal link, który jest stały, to ktoś, znając nasz link, może próbować się podłączyć do naszego pokoju bez naszego zaproszenia, że tak powiem, że wysyłam, chodź, wejdź teraz. To będzie, powiedzmy, czatował, bo wie, że na przykład w taki dzień czy jaki dzień jakieś konsultacje, powiedzmy, udzielamy na Zoom i będzie próbował się dostać do pokoju, a my akurat sobie nie życzymy tego. Dlatego tutaj się pojawi taka opcja, że jeśli ktoś wbije, że tak powiem, wejdzie na nasz kanał, musimy zaakceptować to ręcznie. Jeśli ta osoba jest nam znana, bo wysyłamy link, wiemy, jak się nazywa, jakiś ma swój nick tutaj wpisany, to wiemy, że tam przykład jedna osoba wejdzie, no w większej ilości osób to wiadomo, no troszeczkę to bardziej sytuację zmieni, ale w takiej opcji po prostu doprowadzamy do takiej sytuacji, że no, możemy bardziej kontrolować, kto jest na tym pokoju, no i komu to udostępniamy. Także to tyle, jeśli chodzi o aplikację Zoom. Mam nadzieję, że ten materiał Tobie pomógł i będzie bardziej, że tak powiem, teraz profesjonalnie w Twoim wykonaniu, bo możesz wykorzystać te wirtualne tło na plecach, no i też będziesz mógł kontrolować, kogo jak zapraszasz. Także to tyle ode mnie, pozdrawiam Cię ciepło. Jeśli materiał Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, komentarz dla zasięgu. To tyle ode mnie, pozdrawiam Cię ciepło, cześć.